Czy podasz runki do tego Warwicka, którym grasz? Oczywiście, że tak, ale zanim to omówię, to skupię się głównie na aspekcie, pod jaki styl dzisiaj gramy Warwicka. Moi drodzy, gramy dzisiaj sobie Warwicka pod zestawienie full lifesteala. Prosiliście mnie ostatnimi czasy, żebym takiego Warwicka przedstawił, zaprezentował, także jest. Albowiem złożymy wszystko, co leczy naszą postać, czyli złożymy sobie tutaj Goredrinkera połączonego z Hydrą, jeszcze urozmaicimy się na przykład Bloodthirsterem albo Botkiem. No i dodatkowo jeszcze myślę, że z tak z runek też możemy tutaj przytoczyć ten temat. Najbardziej klasyczna runka dla wojownika, która leczy. Poza tym mamy jeszcze Triumf, mamy jeszcze runkę Legend Bloodline, czyli za każdym razem zdobywając staki w większym stopniu się leczymy. Last Stand jest wyśmienity, jeżeli chodzi o naszą pasyweczkę połączoną z tą runą, bo zadajemy więcej obrażeń i dzięki temu też jesteśmy w stanie no, zwiększać sobie tak jakby procentowo wszystko. I koniec końców, jeżeli bierzemy udział w jakimkolwiek zabójstwie, to mamy runkę Eyeball Collection, dzięki czemu zwiększamy sobie obrażenia adaptacyjne i nasza postać więcej bije. Także tyle w temacie, jeżeli chodzi o zestawienie runek. A jeżeli chodzi o takie pozostałe aspekty, no to zagramy sobie typowego Warwicka, zaczynając od strony blue side'owej, żeby tracić troszkę mniej H P-ków i tym podobnych spraw. Czemu dajesz pierwsze W na Warwicku? Bo za każdym razem, kiedy przeciwnik posiada mniej niż pięćdziesiąt procent zdrowia, to mój Warwick dostaje, że tak powiem, pierdolca i z automatu zwiększa się jego attack speed. No zobacz, jest zero przecinek siedemdziesiąt jeden i nagle zwiększa się do jeden przecinek szesnaście. Im cel ma mniej H P-ków, tym widzisz, attack speed zostaje zwiększony. Dlatego ja takim Warwickiem gram na początku W, bo szybciej się leczysz, a poza tym za każdym razem, kiedy i tak szarpiemy danego przeciwnika za pomocą autoataków, nasza postać się leczy. Więc można wybierać to na przeróżne sposoby. Można wybrać Q, można wybrać W, można wybrać tak naprawdę E. Zależy, co ci się żywnie podoba, ale uważam, że W jest najbardziej praktyczne, jeżeli chodzi o te początki. Co prawda na poradniku też mówiłem, że Q można stosować, no ale wiadomo, meta się zmienia, postaci, stylistyka, gameplay i tym podobne. Jak coś możesz nacisnąć Ctrl jakiś spell, to od razu użyjesz. Ja wiem, wariacie, że tak jest, ale już wielokrotnie przytaczałem to na moich transmisjach, że tego nie robię, bo po prostu się przyzwyczaiłem. Wprowadzili tą mechanikę, to powiem wam wprost, no ja już grałem, zanim to było modne. Dobra, raczej go powinniśmy zabić. No, przedłużymy sobie Q i zgarniemy First Blooda. Wracając do naszego tematu, ja zawsze się nauczyłem stosować myszkę do maksowania swoich umiejętności i nawet jak mi powiecie to piętnaście razy, hej Michael, bo jest taka mechanika, to ja powiem dobra, spoko, nie ma problemu, będę tego używać, a i tak nie będę używał, bo jestem przyzwyczajony na przestrzeni lat, że używałem tego zupełnie inaczej. Także no wiecie jak jest.
Kurde, szkoda, że... Dobra. Zrobimy sobie tak, że zmaksujemy teraz na szybkości Q. Polecimy sobie na drugiego żuka i zgankujemy w zestawie jeszcze bota i na spokojnie się wycofamy do bazy. Czy zagrasz Blue Kaynem? Trochę jest to, jak się nie nafidujesz przez te buffy, ale przyjemnie się gra. W sensie nie zrozumiałem twojego, twojego argumentu. W sensie zdaję sobie sprawę, że można Blue Kaynem zrobić naprawdę dużo, ale nie rozumiem tego, co ty napisałeś w tej wiadomości, tak szczerze. Goredrinker w tym przypadku jest chyba najlepszy. Ja wiem, że niektórzy z was pisali, że warto zaopatrzyć się w na przykład Immortala, ale z drugiej strony efekt Goredrinkera też nas leczy. Poza tym posiadamy statystykę Omnivampa, a Omnivamp to jest nic innego jak leczenie się za pomocą swoich umiejętności. Dlatego to warto się wzbogacić. W przypadku Immortala Immortal tego nie posiada, bo Immortal posiada siedem procent lifesteala, czyli leczymy się za pomocą autoataków, a Goredrinker posiada osiem procent, więc widzicie, ten jeden procent niewielki może być akurat odczuwalny w przypadku tego gameplayu. Mam wrażenie, że i tak lepiej Warwicka gra się pod press the attack, żeby więcej damage od razu zadawać, plus jeszcze tam Divina i tym podobne. Ja tam wolę Lethal Tempo. Wiadomo, każdy jest inny, każdy woli coś innego. Ja to przede wszystkim wolę zagrać sobie takim Warwickiem pod właśnie takiego trochę tanka, bo z tank runkami i tank przedmiotami bijecie tyle samo, ale jesteście trzy razy bardziej wytrzymalsi. Spróbujemy zrealizować sobie Drake'a. Bo raczej wydaje mi się, że ten ani Ekko, ani ten bottom do mnie teraz nie zejdą, bo się po prostu wycofują. Więc zrobimy coś takiego. No i... O! Czekajcie chwilę. Serio, Ekko próbujesz? Ej, ten Ekko jest strasznie wytrzymały, jeżeli o to chodzi. Dobra. No co prawda odpalę Smite'a, ale raczej on będzie martwy, także git. Nie wiem, co gościu chciał osiągnąć tą inicjacją, ale w lekkim stopniu pomógł nam przy Drake'u, także kozacko. Dobra, wycofajmy się do bazy, kupmy sobie pierwsze fragmenty naszych przedmiotów. Jeżeli chodzi o obuwie, to obuwie będziemy składać przyszłościowo, bo zwykle jest tak, że jeżeli grasz na solo kolejce Warwickiem, to zawsze wyczuwasz jakieś, jakiekolwiek cele, które są na low H P, więc obuwie nie jest nam do niczego potrzebne, chyba że faktycznie chcemy urozmaicać naszą prędkość ruchu, ale sami widzicie, że bez obuwia i tak jesteśmy w stanie, no właśnie, wyczuwać krew i od razu nasza postać szaleje. Fajna atmosfera jest na twoim live'ie. Wiesz co, głównie staram się odpowiadać każdemu, kto tam pisze swoje wiadomości na czacie i jest tak, że tutaj ludzie przychodzą, żeby poodpoczywać, pogadać się, pośmiać, a nie żeby ciągle tryhardować i wyzywać każdego, jakim jest na przykład gówniakiem. No wiecie, o co chodzi. Ja akurat jestem też osobą dosyć spokojną, więc jedyne dymy, jakie mogę wam zagwarantować, to dymy spuszczane z epeta, ale tak z pozostałych aspektów to raczej nie. Nie będę robić jakiejś zadymki jak jakieś tam, wiecie, Xayoo i tym podobne sprawy, więc miejcie to na uwadze. Szukam trochę inicjacji na siłę, takie mam wrażenie, ale jeżeli byśmy znaleźli dobrą inicjację, To bardzo łatwo bylibyśmy w stanie każdego tutaj powstrzymać. Ale niestety chyba... No Ahri nie ma tego. Ahri nie posiada Erki, więc raczej powinna być tutaj naprawdę free killem. No tak jak mówiłem. Czy Warwick pod A P działa? No ma potencjał jak najbardziej. Jest to postać, która skaluje się wraz z A P-kiem na między innymi umiejętności Q, czy chociażby na R C? Nie, sorry, na umiejętności Q się stakuje. Więc jeżeli byś kliknął jedną kluczową umiejętność przeciwnika, czyli Q, to być może nawet i byłbyś w stanie go zone-shotować, tylko musiałbyś mieć jakieś Lich Bane'y, takie na pierwszy dosłownie bezpośredni cios. Poza tym jeszcze musiałbyś mieć Rabadony, Void Staffy i tym podobne sprawy. Może kiedyś przyszłościowo przetestujemy tego builda? Jak na ten moment gramy full lifesteala i zapowiada się to ciekawie. Co sądzisz o graczach Teemo? To samo co sądzę o graczach, nie wiem, Mastera Yi, Yasuo i tym podobnych. Postać jak postać, mainy to mainy. No szczerze mówiąc nie ma czego tutaj się spodziewać czy oczekiwać z mojej strony. Po prostu jest to zwykła postać, która jest dostępna w LoLu i tyle w temacie. Czy Gragas na dżungli jest O P? Po zmianach niby dostał jakieś tam buffy i wszyscy powiedzieli wow, przecież ta postać wraca do dżungli. Ale okazuje się, że jego runa kluczowa, jaką był Predator, bardzo mocno oberwała i raczej w momencie, kiedy Gragas miał powrócić do dżungli, z powrotem powrócił na topa. Więc ja bym go raczej odradzał, ale jeżeli chcesz, no to to są twoje punkty, nie? Rób co chcesz. Wracając do moich ustawień, no ustawienia mam na very high, najwyższe ustawienia jakie mam dostępne w LoLu. No i szczerze mówiąc tyle w temacie. Nie wiem co tutaj więcej dopowiadać czy omawiać, no po prostu są to najwyższe ustawienia, które są dostępne w lidze. Jedynie co to posiadam jeszcze limit F P S-a do dwustu czterdziestu, bo jak mam trzysta, no to mam takie dziwne ścinki jakby na ekranie. Nie wiem jak ja to mogę powiedzieć. Dobra. <laughs> Dobra, kozacko wyszło. Już byłem pewny, że ta Kajsa mnie dobija, ale całe szczęście senny R K mi pomogła. Nawet dobry, bo ma duży damage, ale tylko jak się nafidujesz. Jak zrobisz słabe staty, to nic nie zrobisz. Wydaje mi się, że tak samo można powiedzieć o tej postaci, w sensie o Warwicku tym samym, tylko o stylistyce lifesteala. Bo widzicie, my mamy tutaj dominację widoczną gołym okiem i wiadomka, że my będziemy prowadzić, kierować gierkę, tylko no, no ten Warwick też nie jest zbytnio dużo tankowaty, bo jedyne co posiada to full lifestealowe itemy. A jak posiada full lifesteala, no to przeważnie jest tak, że do samego końca lubimy się tradować z przeciwnikami. No widzicie, to mi przeciwnik coś zabiera, to z automatu ja to odzyskuję. Więc jeżeli bezpośrednio jakiś assassin by się bardziej nafidował czy coś, to prawdopodobne byłoby, że nie mielibyśmy kompletnie żadnych szans. Naprawdę? Ty próbujesz jeszcze ze mną bić?
Dobra, przemilczymy tego exhausta. Odpalmy się na tej lulce od razu. I gitara się ma. Raczej wydawałoby mi się, że ta lulka trochę ciutkę dłużej przeżyje, ale całe szczęście udało się ją dobić. Ten exhaust, mam wrażenie, był taki zbytnio co szybki. Jeżeli ona by wcześniej tego exhausta odpaliła, no to byłaby taka sama sytuacja, natomiast jeżeli by trochę później odpaliła, to raczej nie byłbym w stanie tego powstrzymać. Naprawdę? Ja się w czarma wrąbałem? No to chyba kpisz. Ja wrąbałem się w czarma w trakcie lotu. Ej, dobra, wiecie co widzowie? Myślę nad tym, żeby przetestować limit tej postaci. Zasadniczo posiadam pięć zero sześć i zaledwie dwa i pół itemu, nie licząc obuwia. I wydaje mi się, że można byłoby spróbować podjąć się tej walki z Nashorem. Co prawda Nashor byłby strasznie długi, ale posiadamy niesamowitego i dużego lifesteala, więc może to uratować naszą sytuację. Poza tym Ekko i tak zaraz zginie, no bo sobie go tutaj raczej dobijemy. Chyba że mi tutaj, no właśnie, przeskoczy przez portal. Co ty robisz tym Ekko? O, idziesz do mnie, super. Ło, panie, coś ty odwalił. Dobra, Yorick przynajmniej przeżył, okej. No dobra, spróbujmy podjąć się tego Nashora. Wydaje mi się, że powinniśmy go ze spokojem zrealizować, no bo tyle ile tracimy H P-ków, to generalnie sobie to z powrotem odzyska-, odzyskiwujemy. Ale no, mówię, jest to sytuacja dosyć ryzykowna, żeby przetestować limity postaci. I już chyba widzę, że mi się jednak nie uda, bo jestem zbyt mało tankowaty. Chociaż zbiliśmy już czwarte zdrowia, więc może coś się z tego uda jeszcze zademonstrować. Za chwilkę będziemy posiadali efekt naszego W, więc być może coś się uda. No teraz po-, nie posiadamy smite'ów, więc na czysto byśmy cisnęli tego Nashora. Wydaje mi się, że raczej byśmy go nie zrobili. Może maksymalnie byśmy go zbili do dwóch tysięcy, do maksymalnie może półtora, ale raczej byśmy go nie dali rady. Dobra, kupmy sobie od razu obuwie i lećmy dalej. No musimy już teraz posiadać to obuwie, bo przeciwnicy no tak troszkę się nafidowali, jeżeli chodzi o ten gameplay. Dlatego Yoricka trzeba trochę powstrzymać, Kajsę trzeba powstrzymać, bo my tak naprawdę nie posiadamy żadnych defensywnych statystyk. Posiadamy O P Lifesteala poprzez Omnivampa i Lifesteala, ale niestety nie posiadamy żadnych innych elementów, więc to jest trochę tragedia. Dobra, zabijmy sobie tutaj naszą przeciwniczkę. Myślę, że możemy teraz po tego Soula spróbować zagrać. Jakie były twoje odczucia, jak wygląd sklepu, mapy i tak dalej się zmieniały na przestrzeni lat? Ja byłem mega podjarany tym, jak mapa się zmieniała, ponieważ początkowo, no mapa wyglądała tragicznie. Wiecie, jak ja mocno czekałem na zmiany, gdzie nad Blue Buffem było pokazane, ile Blue Buff posiadał H P-ków? Albo na przykład Drake'i. Bo Drake'i kiedyś miał taki jeden mały symboliczny pasek. O kurde, Adam Małysz sto dwa metry.
Wracając, ten wszystkie dosłownie Drake'i i tym podobne obiektywy miały taki strasznie mały pasek obok siebie. Jedynie co to można było to wysnajpić poprzez naciśnięcie przycisku myszy i wtedy, czekajcie, wtedy od razu kiedy nacisnęliśmy ten przycisk myszy, no to wiedzieliśmy, ile dany Nashor czy jakiś tam Drake posiadał H P ków. Więc to była zmiana jak najbardziej na plus. Z drugiej strony aktualizacja całej mapy wygląda wyśmienicie, bo ten LoL co był kiedyś, a ten LoL co jest teraz, to są dwa inne światy. Serio. Dlatego uważam, że ta zmiana była jak najbardziej na plus. I czy jakie są moje odczucia? No takie bardziej pozytywne, bo się cieszyłem, że ułatwili w małym stopniu rozgrywkę przez to, że nie muszę klikać na konkretnego stwora, żeby wiedzieć, ile ma konkretnie zdrowia. Bo dla jednych końcówka paska to jest dwieście H P ków, a dla innych to jest na przykład pięćdziesiąt. Dlatego mam takie pozytywne odczucia, jeżeli o to chodzi. Co sądzisz o takie coś jak jeden dzień czekania na na przykład Freeza? Ja totalnie nie rozumiem tej mety, bo nie jestem osobą, która wychowała się na TikToku. Ja zdaję sobie sprawę, że taki trend panował i tak dalej, ale no mnie to wszystko mija, bo nie używam TikToka, więc co o tym sądzę? No nie wiem, nie wypowiadam się na ten temat, bo po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. Co się stało, że grasz Warwickiem w dżungli? No to, że testujemy sobie dzisiaj full lifesteala pod Warwicka. No nie wiem, czy tutaj akurat widzisz te itemy, które składam, ale złożyłem sobie totalnie full lifesteala i szczerze mówiąc nie narzekam na tego builda. Moje przeliczniki są naprawdę niezbalansowane, można tak w skrócie powiedzieć. I co ktoś mnie przytuli, to ja od razu zadaję mu dwa razy więcej obrażeń i tym samym się za tyle samo leczę. Dlatego te wszystkie omnivampy czy jakieś tam lifesteale za pomocą naszych autoataków mają naprawdę istotne znaczenie. No i jeżeli chodzi o kolejny przedmiot, jaki tutaj mi pozostał do zbudowania, to Bloodthirster, bo wydaje mi się, że jeszcze widz mi tutaj powiedział, że Mawa można składać. I fakt, zgodzę się, że Maw byłby dosyć dobry w tą grę, bo posiadałem Ekosa, Ahri i Lulkę. Dlatego myślę, że to byłaby dobra strategia na ostatni itemek. Widzowie, niestety no nie przetestujemy limitu postaci, bo widzicie, że drużyna mi tutaj chce pomóc. Dlatego no co, zrealizujemy Nashora i spróbujemy to skończyć. Także cyk. Jeszcze tu w międzyczasie Yoricka można wyłapać. No i lecimy. Ma na który level? Level nie ma akurat żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o grę. Bo sama Liga Legend jest taka, że level totalnie nie ma znaczenia. Siemano, testowałeś kiedyś koreańską Diankę? Oczywiście, że tak. Nawet mało tego. Testowałem ją, zanim to było modne. No joke, bo od razu kiedy żeśmy zrobili odcinek, to z automatu kilka dni potem nagle taka Dianka była w mecie pod właśnie Nashortufa, pod Sunfire'a i tym podobne sprawy. Także tak, testowałem i byłem zadowolony z tej panującej mety. Zagraliśmy sobie to raz czy tam dwa, ucieszyliśmy się i tak dalej. Tak samo ucieszyłem się z tego gameplayu, że zachowałem perfekcyjne K D A, także G G W P. No i przejdźmy do podsumowania.
No powiem wam w skrócie tak, widzowie. Zachowaliśmy perfekcyjne K D A. Ponad trzydziestominutowej grze zrobiliśmy staty osiem zero jedenaście. Nie posiadaliśmy zbytnio dużo damage'a, co zresztą widać na załączonym obrazku wykresików, ale my głównie graliśmy pod s-, statystykę, która opierała się na healingu. No i tutaj healing był naprawdę przesądzony, bo się wyhealowaliśmy prawie że za dwadzieścia tysięcy. Jeżeli chodzi o styl postaci, to on jest naprawdę fun, więc polecam sobie to przetestować, jeżeli macie wolne chwile. Ale ogółem, no wydaje mi się, że Divine'owy Warwick to jednak jest lepszy pod względem zadawanych obrażeń, tankowatości i tym podobnych spraw. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę dla zasięgów, subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi tego typu materiałami. Oraz serdecznie Was zapraszam na codziennie odbywające się na moim kanale transmisje na żywo, gdzie gram tego typu wymysłami. Także do zobaczenia następnym razem.